Cześć, jestem Piotrek Ziętara i zapraszam Was z Mostu Świętokrzyskiego w Warszawie na WarsawJS, nasze dwudzieste piąte spotkanie, które jest spotkaniem urodzinowym, wobec tego przygotowaliśmy dla Was mnóstwo ciekawych niespodzianek.
Przypomnijmy sobie, jak to było kiedyś, jak WarsawJS zaczynało i jak było rok temu.
Cześć, jesteśmy WarsawJS. Dzięki za liczne przybycie. Jest to nasz pierwszy event. Spotkaliśmy się przed wakacjami. Powstał pomysł zorganizowania imprezy webdevowej, javascriptowej.
Witam wszystkich na WarsawJS! <laughs> No dobrze, Piotrze, zaczynaj! Oklaski dla Piotra.
P dwa się nazywa, P dwa J S i tam ona właśnie, y, P dwa J S i Ninja. Y, I któraś z nich, chyba ta P dwa J S, umożliwia właśnie takie bardzo dokładne odwzorowanie hitboxów, że te hitboxy to nie są zwykłe prostokąty, tylko że, że na przykład hitbox to jest moja tutaj ręka cała, nie? I takie ciało. Bo ogólnie w arcade hitbox to jest od głowy taki zwykły prostokąt.
Everywhere in the code now we can just write debugger statement. Who knows about that? Very good. Everywhere in your JavaScript code you can write debugger, and then you miraculously uh, will uh, cause the browser to stop your code, and then you can in the console uh, check what's wrong. You can.
No dobra, dosyć już tej historii. Zobaczmy, co będzie się działo na najbliższym spotkaniu.
Z okazji tego, że jest to nasze dwudzieste piąte spotkanie, urodzinowe spotkanie, yy, prelegentami będę ja oraz Piotr.
Ja ze swojej strony będę chciał Wam opowiedzieć o nowych kolekcjach w JavaScriptie. O mapie, o secie, o weakmapie i o weaksecie. Są to nowe obiekty, które powstały w specyfikacji ECMAScript dwa tysiące piętnaście.
Ja powiem o tym, jak stworzyć pierwszą funkcję w Amazon S trzy, napisaną w JavaScriptie, do tego, żeby mogła nam ona zastąpić backend.
Słuchajcie, jeżeli nie będziecie mogli być na spotkaniu, to zapraszamy na stronę warsaw kropka J S kropka com, gdzie będzie dostępny live streaming. Wystarczy, że w przeglądarce otworzycie nową kartę, wpiszecie warsaw kropka J S kropka com, wyświetli Wam się player, zapraszamy do oglądania. Każdy, kto przyjdzie na spotkanie, otrzyma od nas żeton o równowartości dziesięć złotych, więc wystarczy podejść do baru, powiedzieć pani, że chce się kwaśną lemoniadę, dać jej żeton i z uśmiechem na ustach do dna wypić z nami troszeczkę napoju. Sponsorami eventu będą cztery firmy: TenCloud, Cyfrowy Polsat, Whitestream oraz Softwarely.
Do zobaczenia czternastego września w Państwa mieście na naszych urodzinach.